Przynajmniej chłop wspomniał o moim specjalu. No, bardzo super. Jak coś chłop żyje. Tak chyba. Wiesz ty co? Przecież żyje. Koleś. Ja już widzów poinformowałem na moim kanale jak coś. Jeszcze czaszki tutaj daję. No po co? Jak się przecież i tak uda specjal. Żyje, żyje. Nie sraj się o to. Nic się nie dzieje. Specjal się uda, o ile wbijecie. No i ten. No i wszystko spoko będzie. Także trzymajcie się, do zobaczenia i cześć. Nara.